Może nie było wypychów, żeby nie było ściemy, że wszystko żeśmy podjechali. Zamek Grodno. Pierwszy punkt naszej wycieczki. Mówię do kamery teraz.
Czekaj, foteczkę zrobię.
Żona foteczkę zrobi. Jedziemy już dokładnie 12 minut. Jesteśmy uwaleni, umęczeni.
Usapani. Dobra,
Dobra. <laughs> No żona by zjechała, ale wie pan, no. <laughs> No. Nic się nie stało, wszystko w porządku. <laughs> Uuu. Normalnie jak Ozark. Witamy, witamy w serialu Netflix. I wjeżdżamy na tamę. O, ale Czad. To mi się podoba. Zobaczcie, jaki super. Jaki klimat. Ale słońce jest, to ten. Jakiś stawik. No chyba tak, no. Amisze ten, Nowego Wieku. Ale on ma jakąś przybudówkę tutaj, zobacz.
Teraz.
Ale ten, no jest tam jakiś ten emblemat. Ale normalnie Far Cry 5.
Seriale.
No, na podstawie Harlena Cobaina. Co to jest? Górskie Kąty. Resort. Tam jest jakaś wieża widokowa. Widzisz? Na samej górze, nie?
To nie jest
A na Wielkiej Sowie jest taka metalowa ta konstrukcja? Chyba nie, to wygląda taką metalową.
Set a tone, gotta set a tone. How you talking when you know you got no backbone? Breaking easily and now you writing sad songs. Set a tone, gotta set a tone. Benefits on triple flip, triple play. I empty out the bases on some berry. Stacking up the funds, money long like I'm Uzi Vert. When I'm coming with them, see 'em switching, going high alert. Ay, I just call it how it is.
No tu strumień jest w ogóle, ej.
They ain't really bout it, they just blowing smoke like Wiz. How you need your credit when you following the trend?
Ambitnie próbujemy podjechać te ścianki niektóre.
Never been that, 'cause I'm right where it begins. Yeah, set a tone, gotta set a tone. How you talking when you know you got no backbone? Breaking easily and now you writing sad songs.
Hop, hop.
Set a tone, gotta set a tone. Set a tone.
O Boże.
Set a tone, gotta set a tone. Set a tone. Set a tone, gotta set a tone.
Intensywnie.
Jumped out of bed, was on my way. About to hit the dash, I was trying to get paid. Mama on my back, always got a lot to say, but it never was a doubt, I would get it every way. Oh my God, huh, got it in me. A lot of people doubting, but I always have it in me. Many men gon' try me, but I'm coming out at 50. But if I'm gonna die, I wanna be a king like Nipsey. Set a tone, gotta set a tone. How you talking when you know you got no backbone? Breaking easily and now you writing sad songs. Set a tone.
To cały czas są te czarne z czerwoną dwie kropki.
Tak, na razie tak. Jak patrzyłem, to tutaj jest opis, że ta czarna ma 33 km. Czerwona 24, nie? Więc jest czarna nieznacznie dłuższa od czerwonej.
To jest łatwa trasa, tak?
Słucham?
To jest łatwa trasa.
Tak. Dobrze, jedziemy. Mamy słupek informacyjny. Czerwona trasa prosto. Na takiej patelni to tylko byle do lasu się schować szybko. 565 Glinno. 565 nad poziomem morza. No to super. Jest wymagająca, bo jednak górka, ale jest widokowo też ok. Siu. Znowu dalej.
El finito.
Już?
No.